Cześć, tu Tomek. W 25. odcinku temat dla motomaniaków, a konkretnie ceny samochodów, które, oczywiście muszę to powiedzieć, są bardzo wysokie. Za nowy samochód często zapłacimy tutaj 2 razy więcej niż zapłacilibyśmy za niego w Polsce. Oczywiście trzeba wziąć na poprawkę to, że zarobki tutaj są całkiem inne i często ludzi stać na posiadanie samochodu. Byłem ostatnio w salonie samochodowym i pokażę Wam przykładowe ceny, ale najpierw wejdziemy na wspomniany już przeze mnie portal finn.no, gdzie mamy większy wybór samochodów i więcej przykładów. Tak jak kiedyś mówiłem, ten portal służy nie tylko do szukania pracy, ale też do kupowania, sprzedawania różnych przedmiotów, mieszkań, pojazdów, w tym samochodów. Wybierzemy samochody w Norwegii. I tutaj po lewej stronie pojawia nam się wiele opcji. Marka, data wystawienia ogłoszenia, samochody nowe, używane, przedział cenowy, jaki nas interesuje, rocznik i wiele innych. Pomyślałem, że porównam ceny samochodów z tej strony, z polską stroną otomoto.pl i sprawdzimy, jaka będzie między nimi różnica. Podam trzy przykłady nowych samochodów, a później używanych. Pierwszym przykładem będzie Honda Civic 1.8 Sport z 2014 roku. W Norwegii jest to cena 250 tysięcy koron, czyli około 125 tysięcy złotych. Oczywiście w zależności od kursu korony, który w tak wysokich kwotach ma duże znaczenie, ale załóżmy, że jedna korona to 50 groszy. W Polsce natomiast za ten samochód zapłacimy 81 600 złotych, czyli różnica wynosi około 43,5 tysiąca złotych na tym samochodzie. Drugim przykładem jest Nissan Qashqai 1.2 z 2014 roku, który w Norwegii kosztuje 230 tysięcy koron, czyli około 115 tysięcy złotych, a w Polsce 75 300 złotych, czyli około 40 tysięcy złotych mniej. I trzecim przykładem z nowych samochodów jest Opel Adam 1.4 z 2013 roku. Norweska cena to 185 tysięcy koron, czyli około 92,5 tysiąca złotych, a cena polska to 59 200 złotych, czyli różnica wynosi 33 300 złotych. Przejdziemy teraz do używanych. Pierwszym przykładem jest Renault Megane 1.5 z 2008 roku. Tutaj od razu powiem, że przebieg będzie się zawsze różnił, dlatego że trudno znaleźć dwa takie same samochody z takim samym przebiegiem i w zależności od tego mogą być mniejsze lub większe różnice w cenie.
Więc to Renault ma przebieg prawie 68 tysięcy kilometrów, a cena to 90 tysięcy koron, czyli 45 tysięcy złotych. W Polsce z przebiegiem co prawda dwa razy większym zapłacimy 15,5 tysiąca złotych za ten samochód. Drugi przykład to Volkswagen Passat 1.9 z 2005 roku, przebieg 316 tysięcy kilometrów, cena 72 tysiące koron, czyli około 36 tysięcy złotych. W Polsce z przebiegiem 235 tysięcy kilometrów zapłacimy za niego 18,5 tysiąca złotych. I ostatnim przykładem będzie Mazda 5 1.8, rocznik 2006, przebieg niecałe 62 tysiące kilometrów, cena 103 tysiące koron, czyli około 51,5 tysiąca złotych. W Polsce za ten samochód z przebiegiem 102 tysiące kilometrów zapłacimy około 20 tysięcy złotych. Więc tak przykładowo wyglądają różnice w cenach samochodów między Polską a Norwegią. I teraz pokażę Wam przykładowy salon z używanymi samochodami i ich ceny. Nasuwa się zatem prosty wniosek, że lepiej kupić nowe auto w Polsce i sprowadzić je do Norwegii. Nic bardziej mylnego. Z tego co czytałem, na polskich blachach można jeździć w Norwegii maksymalnie rok. Później auto trzeba przerejestrować na norweskie blachy, co jest nieopłacalne, bo trzeba dokonać wielu opłat, takich jak akcyza, przewóz auta do Norwegii, koszty przeglądu i często po zsumowaniu wszystkiego zapłacimy dwa razy więcej niż samochód nas kosztował. W internecie znajduje się norweski kalkulator, który pokaże nam, ile zapłacimy za przerejestrowanie samochodu z Polski w Norwegii. Na stronie toll, czyli cło.no, Znajdziemy właśnie ten kalkulator dla samochodów importowanych. I dla przykładu uzupełnię teraz ten kalkulator danymi samochodu Opel Adam, który już Wam pokazywałem, dlatego że mam tu wszystkie niezbędne informacje. I zaczynamy. Samochód osobowy, ma mniej niż 2,5 tysiąca kilogramów. Data pierwszej rejestracji, nie posiadam czegoś takiego, więc dam po prostu, że zarejestrowaliśmy go 2 stycznia tego roku i od razu chcemy go tutaj przewieźć. Cena to było 59 200 zł. Wybieramy tutaj Polskę zloty. Emisja CO2 w gramach na kilometr 129. Tutaj jest spalanie tlenku azotu. Ta informacja jest trochę trudno dostępna, ale udało mi się znaleźć na stronie producenta, że jest to 27 mg na kilometr. Waga 1060 kg. Moc silnika w kilowatach, chociaż powinny być te literki wielkością na odwrót, jeżeli się nie mylę. To jest 64. Jeżeli nigdzie się nie pomyliłem, to powinniśmy teraz uzyskać kwotę, jaką zapłacimy za przerejestrowanie samochodu z Polski w Norwegii. I tak, pojawiło nam się tutaj dużo kwot. Są to wyszczególnione kwoty, jaki podatek zapłacimy od tych rzeczy, które wpisaliśmy, ale cena podsumowująca wszystko razem z cłem, z podatkami, to prawie 222 tysiące koron, czyli 111 tysięcy złotych. Za to, że chcemy go sprowadzić do Norwegii. Więc tak jak mówiłem, zapłacimy często dwa razy tyle, ile zapłaciliśmy za nowy samochód w Polsce, więc jest to naprawdę duża kwota. Chciałem jeszcze dodać, że furorę robią tutaj ekologiczne elbiler, czyli elektryczne samochody. Pod koniec 2014 roku podano informację, że już co piąte auto zarejestrowane w Norwegii jest elektryczne. Ceną raczej dużo nie różnią się od tych spalinowych, ale posiadacz takiego samochodu za wspieranie ekologicznej jazdy zyskuje od państwa przywileje, takie jak darmowy parking w miejscach publicznych, możliwość jeżdżenia po pasach ruchu przeznaczonych dla komunikacji miejskiej, bezpłatne ładowanie samochodu w stacjach ładowania, których wciąż przybywa, nawet u mnie na osiedlu taka jest, czy brak podatku drogowego. Czytałem też, że ze względu już na dużą ilość tych samochodów na drogach, rząd norweski chce się powoli wycofywać z tych ulg, ale i tak e-samochodów przybywa coraz więcej. Tutaj możecie zobaczyć przykładowe modele i ich ceny.
Podsumowując, powiem, że nie jest też aż tak źle z tymi cenami samochodów. W końcu dużo ludzi ma tutaj samochód. Myślę, że już po kilku latach pracowania można sobie spokojnie pozwolić na auto średniej klasy, albo nawet po roku, ale z wzięciem kredytu, bo finansowe warunki w Norwegii na to pozwalają. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wszystkim za lajki i subskrypcje, których jest już 600. Jakoś mało to do mnie dociera, jak duża grupa ludzi już to jest. Naprawdę dzięki wielkie. Zapraszam na kolejne odcinki i pozdrawiam. Cześć!